Dziś rozpoczynający się Wielki Post mówi nam: działaj. Nie mów, że to zrobisz. Po prostu zrób to. Droga do tego wiedzie poprzez trzy sprawdzone praktyki duchowe, o których przypomniała nam usłyszana przed chwilą Ewangelia. To są praktyki, a więc coś, co się praktykuje, a nie o czym się dyskutuje. Coś, co się robi, a nie coś, o czym się marzy. Pierwszą jest modlitwa. Oby w Wielkim Poście było jej więcej. Kościół daje nam tyle okazji do wspólnej modlitwy. Piękne nabożeństwa gorzkich żali, drogi krzyżowej, pasyjnych rozważań. Oby jednak więcej było także modlitwy osobistej, częstszej adoracji, medytacji, częstszej obecności na mszy świętej w tygodniu, częściej przyjmowanej komunii. To nam bardzo pomoże, rozświetli nasze życie, umocni je, przyniesie dużo pokoju i nadziei. Bardzo zachęcam też do udziału w nabożeństwach kościołów stacyjnych, które dziś rozpoczynamy. Nieraz nie będzie się chciało, przyjdzie znużenie, zmęczenie, a jednak mimo wszystko i wbrew wszystkiemu mobilizujmy się. Może pomocą w tym będzie dla kogoś pieczątkowy paszport. Zachęcam do tych 40-dniowych rekolekcji w tylu kościołach lewo- i prawobrzeżnej Warszawy. Potem jest jałmużna. Często nam się kojarzy jedynie z materialnym wsparciem drugiego. To też jest ważne. W tym celu ustanowiłem dziś w naszej archidiecezji jałmużnika biskupiego. Ale jałmużna to nie tylko pieniądze. Jest nią każdy dar, bezinteresownie i z radością ofiarowany drugiemu. Rozejrzyjmy się więc wokół. Rozejrzyj się, człowieku, czy jest człowiek obok. Ktoś, kogo warto odwiedzić, do kogo warto napisać, zatelefonować, komu warto dać trochę twojej obecności, z kim dobrze trochę pobyć. Czasem tylko i po prostu przyjść, wypić herbatę i pobyć. Puste mieszkanie dużo trudniej wytrzymać niż pusty portfel. Brak drugiego dużo trudniej znieść niż brak pieniądza. I wreszcie Wielki Post to czas na post. Post został dzisiaj ośmieszony. W piątek nie jemy szynki, tylko pyszne sery, rybki i bar sałatkowy. Ale to nie jest żaden post, tylko zmiana menu. A i tak często nie potrafimy zrobić nawet tego.
Zakpiliśmy z postu, jak zresztą z wielu innych fundamentów naszej wiary. Zrobiliśmy z postu jakąś smutną karykaturę. I co najgorsze, przestało nam to przeszkadzać. Tymczasem post ma sens. Ograniczenie lub nawet chwilowa rezygnacja z czegoś, co jest dobre i co służy naszemu życiu, ma sens, bo pomaga nam w walce z grzechem, pomaga wejść w głębszą zażyłość z Bogiem i otworzyć się na wspólnotę z tymi, którzy przeżywają przymusowy post, nieraz przez całe życie, nie dojadając, a nawet cierpiąc głód, o którym my nie mamy bladego pojęcia.